Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul wyprzedażowy z Zary. Jak wiecie, ja jestem ogromną fanką zakupów online, więc zrobiłam małe zamówienie. Mam tutaj rzeczy dla siebie, dla moich dzieci, więc wszystko Wam pokażę. Ale może sobie przedstawimy najpierw tą paczkę, żeby było nam wygodniej. Wezmę nożyczki. Dzisiaj w ogóle mam na sobie tą sukienkę z Bonprixa. Już Wam pokazywałam jakiś czas temu w haulu. Podlinkuję Wam tutaj. I zostawię Wam linka też pod spodem do tej sukienki. Bardzo ją lubię. Bardzo fajna. Można oczywiście nosić ją tak, tak, na jedno ramię, jak tam chcecie, pod kurtkę jeansową. Uważam, że świetnie wygląda. Taki fajny model. Bardzo kobiecy, dziewczęcy, z detalami. Na stronie, jak ją zobaczyłam, to nie byłam do końca przekonana, ale jak ją przymierzyłam już na żywo, to stwierdziłam, że jest warta zakupu, więc zostawię Wam linka, jakbyście byli zainteresowani. Zobaczmy, co tam przyszło, jak to wygląda. O, pierwsza rzecz, to wzięłam sobie taki żakiet. Nie wiem, czy to się do końca nazywa żakiet. To chyba był surdut. To jest X S K. Na początku kosztowało dwieście czterdzieści dziewięć, ja to kupiłam za mniej więcej coś około stówy. Podobał mi się ten kolor. W ogóle nie wiem, czy ostatnio wchodziliście na tą stronę Zary. Od razu jak się zaczęły przeceny, to te produkty znikały jak świeże bułeczki. Ja w zasadzie chyba weszłam, nie wiem, w sobotę. Od czwartku się zaczęły te przeceny. W sobotę czy w niedzielę. Połowy rzeczy już nie było. Zostały jakieś tam przebrane rozmiary i tak dalej. To mi się spodobało, że jest taki trochę inny kolor. Ciut w stylu Chanel jest ten żakiet, może troszeczkę dłuższy. Ma tutaj dwa guziki, które są całkiem fajnie przypasowane, muszę powiedzieć, bo czasami te guziki trzeba wymienić. Na rękawach również ma taki detal w postaci ozdobnego guzika. Jest to wykonane bardzo fajnie, to znaczy ja szczerze mówiąc wolę online zamawiać, bo ze sklepu czasami to jest zaciągnięte i tak dalej, a te online przychodzą prosto z magazynu. Zobaczmy, może w sumie nawet teraz to przymierzę, wiem, że do tej sukienki nie do końca będzie pasowało. Czyli tak, tutaj mamy te dwa guziki, a pod spodem taki biały na gumkę. Fajna podszewka, prosta. Tutaj mamy jeszcze też dodatkowy guzik z tego co widzę. Czy nie? Jakiś zapas jakiś? Nie. O, o. To jest coś poplamione. Nie podoba mi się to. Zobaczmy tak mniej więcej jak z rozmiarem. Wiem, że on jest może troszeczkę rzucający się w oczy, ale nie wiem, czy on nie jest trochę dla mnie jednak za długi, bo jestem niska i długość ma znaczenie w moim przypadku. Ja tak sobie pomyślałam, że do jeansów, do jakichś balerin, trampek, szpilek, do botków, może jakiś kapelusz albo nie wiem, bereto <laughs> czy coś. No i kolor. Kolor jest trochę inny.
Bo ja się czaiłam na taki czarny żakiet, bukle, taką jakąś, nie wiem, pepitkę może. W sumie sama nie wiedziałam co, czarny, czarno-biały czy taki zwykły czarny. Ale już oczywiście rozmiarów nie było. Może jeszcze się przejdę stacjonarnie, chociaż yy, nie ukrywam, że niespecjalnie mi się chce. Te kieszenie są zaszyte, ale one są do rozprucia, więc można je wykorzystać bez problemu. Nie wiem, co myślicie, jak ten kolor Wam się podoba. Ja myślę, że do niebieskiego, do jeansów, bo ja kocham jeansy. Będzie fajnie wyglądał, nawet do jakiejś czarnej sukienki. Ale raczej bym taki żakiet zestawiła właśnie z jeansami, czy z jakąś spódnicą krótszą, bo on jest sam w sobie elegancki, więc myślałam, że bardziej w takim casualowym stylu to zrobić. To jest X S K, tak jak Wam wspomniałam. Tutaj mamy te detale, no i czekam na Wasze opinie, co myślicie. Czy nie jest jednak trochę za długi ten żakiet i czy ten kolor uważacie, że trochę w mojej szafie powisi, <laughs> czy nie? W sumie to może sobie to zdejmę i odłożę. Będę musiała też jeszcze się przejrzeć w lustrze, nie tylko w podglądzie. Dla siebie Wam najpierw pokażę te rzeczy, a potem dla dzieci. Bo sobie jeszcze wzięłam dwie pary butów, ale nie jestem przekonana. To znaczy tak, to są buty ze skóry klapki. Chciałam zupełnie inne, ale już niestety nie było rozmiarów. Ja sobie zawsze biorę trzydzieści sześć, już Wam to wcześniej mówiłam. Takie brązowe z kokardką, dwoma nawet kokardkami, z taką plecionką, wiązaniem. Wyglądają całkiem fajnie, tak neutralnie mam wrażenie. One mogą być do wielu stylizacji. No, do sportowych też oczywiście, ale przede wszystkim chciałam coś w takim kolorze kamelowym. Miałam taką sukienkę, to też fajnie wygląda do ciemnozielonych jakichś kolorów butelkowych, sukienek, bluzek, koszul i tak dalej. One kosztowały, kochani, trzydzieści sześć rozmiar, sto dziewiętnaście, ja je kupiłam za siedemdziesiąt, tak mi się coś zdaje. Zobaczmy, jak leżą, jak się w nich czuję. Okej, chociaż nie powiedziałabym, że tak bardzo dobrze trzymają. Ale ta metka mi tutaj odstaje trochę i może się ślizga. Całkiem wygodne. Nawet do tej sukieneczki fajnie wyglądają. Są na takim lekkim podwyższeniu. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę wcześniej. Tutaj malutki obcasik. Uważam, że nie są takie złe, ale nie wiem, co myślicie. Były na pewno też jeszcze taką skórę wężową. Były też zwykłe czarne i też beżowe, ale nie taki kamelowy kolor, tylko trochę jaśniejsze. I w sumie one mi się najbardziej podobały, ale niestety już tego rozmiaru nie dorwałam na stronie, że może się przejdę stacjonarnie. I wzięłam sobie takie buty, ale sama nie wiem. Teraz jak na nie patrzę, to chyba nie do końca.
Takie mokasyny, mokasyny z ćwiekami i z takimi frędzelkami. Zastanawiam się, czy nie jest tego mimo wszystko troszeczkę za dużo, ale nawet do takiego żakietu jeansów może i fajnie wyglądać, do kurtki jeansowej, do zwykłego czarnego swetra, jakiejś apaszki i jeansów <laughs> oczywiście. O, to tak mniej więcej wygląda. One też są ze skóry, rozmiar trzydzieści sześć. Te detale, powiem Wam, że całkiem nieźle są wykonane. Wiecie co, zastanawiam się tylko, czy one się szybko nie popsują. Aha, i tutaj nie ma tych cen przyklejonych, przecenionych. Kurczaki, nie, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile one kosztowały, bo już trochę czekało to zamówienie, żeby Wam pokazać. Ja nawet nie miałam kiedy to otworzyć. Chciałam zrobić unboxing. Z daleka to wygląda tak. Z góry całkiem spoko. Z boku też, ale sama nie wiem, czy nie za dużo się tutaj dzieje. Te frędzle, ćwieki. Ale nie jest to źle wykonane. Myślałam, że na żywo będzie gorzej. No, tutaj już jakąś plamę widać, wiecie. To mnie martwi. To, że one się mogą bardzo szybko popsuć niestety. Ale są ciekawe, moim zdaniem są całkiem ciekawe. Nie wiem, czy do końca są w moim stylu, ale na pewno warte zwrócenia na siebie uwagi, <laughs> przynajmniej przeze mnie. I jeszcze sobie wzięłam jedne dżinsy, takie zwykłe, proste, czarne. W sumie na tej przecenie zawsze się czaję na jakieś spodnie w dobrych cenach, bo one kosztują normalnie sto dziewiętnaście, na tych przecenach są za sześćdziesiąt dziewięć, ale na tych ostatecznych przecenach są zazwyczaj za trzydzieści dziewięć złotych, tylko że no nie zawsze jest rozmiar, niestety. I wzięłam sobie trzy do koszyka i zostały mi tylko jedne, dlatego że te dwie pary podczas mojego przejścia do kasy zakupu już niestety były niedostępne. <laughs> Także, tak jak mówię, ludzie się naprawdę rzucali na te rzeczy. I to są takie zwykłe czarne spodnie, najzwyklejsze rurki, można powiedzieć. Tylko że mają jeden detal na dole. Jedyny problem z tymi jeansami, tak od razu Wam mówię, szczególnie czarnymi, jest taki, że one blakną po paru, paru praniach, parunastu może praniach. Mam takie jedne jeansy czarne, które nosiłam no już bardzo wiele razy. One mi się trochę poprzedzierały, bo miały przetarcia. Wyblakły po jakichś dwunastu praniach, może dziesięciu. Pranie było niestety dość znacznie widać, chociaż mam jedne takie czarne jeansy, które są całkiem okej nadal. I one mają tutaj taki przewrotny detal <laughs> na nogawce, trochę podstrzępiona ta nogawka, to jest takie właśnie siedem ósmych przed kostkę i są tutaj delikatnie rozcięte. Myślę, że fajnie będą wyglądały do szpilek, do balerinek, do trampek. No i kosztowały tutaj sto dziewięć, czyli one oryginalnie kosztowały sto dziewięć, ja je kupiłam za pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Chyba tak myślę, więc całkiem spoko cena. Ale zastanawiam się, na ile one mi starczą. To znaczy starczą mi na długo, ale ten kolor. Może użyję takiego proszku jakiegoś czarnego, no nie wiem, zobaczymy. Teraz dzieci. Dla mojej córeczki wzięłam takie jeansowe shorty, ponieważ ona już ze wszystkich wyrosła. Oczywiście podczas tej mojej podróży do kasy były jedne spodnie, które bardzo mi się podobały. No i niestety też już zostały wyprzedane i nie było rozmiaru, który mnie interesował. Zwykłe jeansy, ale te shorty akurat są bardzo fajne. Bardzo fajnie trzymają, muszę powiedzieć, i moja młodsza córeczka chodzi w tych shortach i córeczka mojej przyjaciółki. One kosztowały sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt na początku, a ja je kupiłam za trzydzieści dziewięć złotych, więc może będą jeszcze przecenione, chociaż akurat z tymi shortami jeansowymi zazwyczaj jest problem już na tych ostatecznych przecenach. Są jakieś kolorowe spodenki, różowe, żółte, ale jeansowych nie za bardzo. Dla mojej córeczki też wzięłam taką bluzę, no bo ona jest oczywiście z tęczą. Te cekiny się... Nie, zmieniają się te cekiny, bo myślałam, że nie, są takie do zagłaskania, jak to się mówi. Ta bluza jest dość ciepła, ponieważ ona tutaj w środku ma takiego misia. Jest z blokiem kolorystycznym, całkiem fajnym, szary, biały, do tego tęcza, więc myślę, że tak dla takiej dziewczynki, która idzie do szkoły, jest całkiem przyjemna i właśnie do jeansów, do jakichś trampeczek. Będzie fajnie wyglądała, no i będzie jej ciepło w te chłodniejsze dni. Dla mojej córeczki wzięłam też taki fajny t-shirt, czarny, i przyznam szczerze, że na stronie w ogóle nie widziałam, że on ma tutaj takie ciekawe perełki wszyte. No i to jest fajne, ale z drugiej strony przy tym praniu, wiecie, różnie to bywa. Aha, one są przytwierdzone, ale to nie będzie drapało. Ten t-shirt się spodobał bardzo mojej córeczce. Już mi mówiła wcześniej o nim, bo akurat jak przeglądałam tą stronę, to wspominała, że taki jej się podoba. Tutaj ma płatki i na tych płatkach są właśnie perełki naszyte w różnych kolorach. Sunday, San Francisco, też myślę, że do jeansów, do leginsów, może do jakiejś spódniczki, do shortów na lato tak samo, zobaczcie, do tych shortów jakiś trampek. No i taki już jest, powiedziałabym, młodzieżowy. Ta bluza na przykład jest taka młodzieżowa, już nie jest dziecięca i t-shirt tak samo, także no czas naprawdę płynie. Płynie nieubłaganie. To kosztowało na początku czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, więc umówmy się, t-shirt dla dziecka za pięćdziesiąt złotych, ale na promocji kosztował około dwudziestu złotych, więc to mi się udało. Myślę, że dwadzieścia złotych jest ok. No i to Grafika też każdy jest zadowolony, bo mojej córeczce się podoba. Jeszcze wzięłam jej taką bluzeczkę, ponieważ ona akurat z tych rzeczy wyrosła, typu shorty, znaczy ma jedne shorty, ale nie jeansowe, na mniejszy rozmiar i bluzy tak samo. To czy ja jej kupiłam wcześniej na tych zimowych promocjach, ale akurat tak nie chciałam za bardzo szaleć, tylko właśnie te najpotrzebniejsze rzeczy. I wzięłam jej jeszcze taką bluzeczkę teraz na lato, na ramionczka, do tych jeansów. To będzie fajnie wyglądało, do jakichś białych shortów, do jakichś kwiatków, do spódniczek, nawet do długich spodni na zimę i jakiś sweterek, bo ja na tych promocjach w ogóle w Zarze zazwyczaj kupuję te swetry, tylko akurat nic teraz nie było, albo było za mało przecenione, bo te swetry są naprawdę drogie, chyba sześćdziesiąt złotych kosztują normalnie. Takie rozpinane zwykłe, różne kolory. I on ma tutaj bardzo ładny haft, jak możecie zauważyć. Myślę, że to jest pięknie wykonane i nawet jak właśnie jesteście niższe i macie problem z tymi rozmiarami w tej regularnej Zarze, w tym dziale dziecięcym nawet Wy możecie sobie taką bluzeczkę kupić, bo ona wygląda tak całkiem fajnie. Nie powiedziałabym, że jak dziecięcy t-shirt. No, to zależy od rozmiaru oczywiście. I ostatnia rzecz z tego haulu to stanik taki sportowy, top sportowy, krótki, na siłownię. I ja go sobie wzięłam dla siebie na próbę, bo chciałam zobaczyć, czy się w niego zmieszczę. sto sześćdziesiąt cztery centymetry, czyli trochę więcej niż ja mam, trzynaście czternaście lat. Normalnie kosztował trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, tak myślę, a ja go kupiłam za dziewiętnaście złotych. Tak? To jest jakaś cena, ale nie wiem. Ja go kupiłam za dziewiętnaście złotych pod czarną bluzkę. Może wyglądać dość interesująco. No i zobaczymy, czy on w ogóle będzie trzymał i jak się sprawdzi, to będę musiała przymierzyć. Ale ta kolekcja, powiem Wam, że jest całkiem fajna dla dzieci, bo chciałam mojej córeczce kupić takie spodnie właśnie sportowe, ale nie było jej rozmiaru. Może poszukam stacjonarnie. Tu jest napisane Make it awesome. No nie wiem sama. Może się okazać to totalną klapą, ale przymierzę i dam Wam znać. I to jest tyle, jeżeli chodzi o zakupy z Zary. Jeszcze dzisiaj moim córeczkom kupiłam dwa kleje i długopisy. Takie z unicornami. Zobaczcie, różne kolory. Bo one bardzo lubią rysować, pisać i to jest teraz na topie i akurat im się te długopisy wypisały. Kochani, to tyle na dziś. Dajcie znać, co Wy sobie kupiłyście. Czy macie takie same odczucia z tymi czarnymi jeansami z Zary? Czy może nie, bo to różnie bywa. Co w tym sezonie sobie kupiłyście na tych przecenach, na co się czaicie, co sobie kupujecie na przecenach, bo czasami są takie osoby, które sobie regularnie na tych przecenach kupują dokładnie te same rzeczy, na przykład jakiś basicowy sweter albo top. Także jestem bardzo ciekawa Waszych opinii i Waszych znalezisk. Będzie mi bardzo miło, jak się nimi podzielicie w komentarzach. Trzymajcie się ciepło, dzięki za oglądanie i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!